Powtórki siódmej odsłony tego meczu. Powtórki właśnie na Państwa ekranach. No błąd juniora, możemy powiedzieć.
Tak, ale widzieliśmy, jak on pracował, żeby nie uderzyć swojego kolegi. Proszę spojrzeć, w tym momencie go podnosi i on wie, że przednie koło zmierza w kierunku kolegi z drużyny. Dociążył to na tyle, ile mógł Gryszpiński, tak żeby to on był jedynym zawodnikiem, który w tym wyścigu upadnie. Kolejny wyścig z całą pewnością, z całą pewnością już bez Gryszpińskiego, czyli wychowanka Polonii Piła, któremu jeszcze trochę brakuje, żeby nawiązać do innych wspaniałych wychowanków tego klubu. Mam na myśli chociażby Jarosława Hampela, czy też Rafała Dobruckiego, ale też spoglądamy na pozostałych zawodników w tym wyścigu. Wiktor Kułakow w żółtym, Jakobsen w niebieskim, Kildemand w czerwonym. Będzie się działo, to na pewno.
O, to na pewno się będzie działo, ale ta presja teraz na Wiktorze Kułakowie chyba z trzy razy większa. Raz, że